Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie w imieniu społeczności akademickiej. Dzisiaj mamy przyjemność gościć w naszych murach pana premiera Mazowieckiego. Przywitajmy go gromkim brawa. Jest tradycją, że spotkania z ciekawymi ludźmi prowadzi ojciec Dostatni, którego równie serdecznie witamy.
Proszę Państwa, kolejne nasze spotkanie, które nazywamy Ponad granicami. Nazwaliśmy to spotkanie jako temat Porozmawiajmy o Polsce, rok 1989 i lata następne. Co Pan by chciał przekazać młodemu pokoleniu, na czym Panu w życiu zależało, kiedy słyszymy słowo Polska?
Ja obserwuję w młodym pokoleniu pewną ewolucję. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, czy nie. Że już to młode pokolenie jakby nie chce uczestniczyć w tym tak zwanym wyścigu szczurów. Chce także korzystać w sensie głębszym z tego życia, a nie tylko być zalatane, prawda? I to jest dobre. Więc nam jest potrzebny zarówno ten rozwój, bym powiedział, infrastruktury cywilizacyjnej, jak i ten rozwój kultury w głąb. I to jest to, czego bym Polsce życzył.
Europa bez granic. Kto by pomyślał 30 lat temu, że od Łotwy do Portugalii można przejeżdżać nie pokazując paszportu, dowodu osobistego. Dzisiaj młody człowiek może wyjechać na studia wszędzie w Europie. Ja parę lat temu sobie uświadomiłem, że ostatni taki okres w historii Polski to był czas renesansu. I to jest wszystko również konsekwencja tego 89 roku. Pan powiedział, że można mieć różne uproszczone wyobrażenia. Czy moglibyśmy trochę się rozprawić z tymi uproszczonymi wyobrażeniami?
Pierwsze uproszczone wyobrażenia, no to są takie, że to wszystko było takie proste i łatwe. 89 rok to jest Polska, która jest pierwsza, jedyna i przez kilka miesięcy samotna w tych przeobrażeniach. W Polsce jest armia radziecka, w NRD jest ogromna armia radziecka i NRD jest państwem, które, jak to się wtedy mówiło, wprawdzie geograficznie leży na zachodzie od Polski, ale politycznie jest na wschodzie.
Te wyobrażenia, że to było łatwo dokonywać trzy rzeczy naraz, które myśmy musieli dokonywać, to znaczy demokratyzację systemu, przebudowę zasadniczą systemu gospodarczego i reorientację polityki zagranicznej, zwrócenie się bardziej ku Zachodowi, otwarcie się na Europę. Takiego zadania, takich trzech wielkich zadań naraz, to rzadko kiedy w historii się zdarza i z tym wszystkim musieliśmy się uporać.
Nurtuje mnie kwestia, dlaczego ludzie, którzy przez długi okres czasu gnębili Polskę i naród polski, nie zostali pociągnięci w tamtych czasach do odpowiedzialności. Dlaczego do dzisiaj nie odpowiedzieli za to, co robili w tamtych czasach.
Jednym właśnie z wielkich cech tych przeobrażeń Polski 1989 roku i cech, w których upatruję wielkość tych przeobrażeń, było to, że nie zastosowaliśmy metody odwetu. Odwetem można się kierować, ale odwet jest niekończącym się czymś. Widzimy to dzisiaj na przykład po uwikłaniu sytuacji ukraińskiej, gdzie jedna strona chce odwetu na drugiej stronie, prawda? I nie mogą wyjść z tego błędnego koła. Więc z odwetu trzeba zrezygnować.
Pytanie o czynnik, można powiedzieć, fundamentalny dla polskiej demokracji, czyli o zaufanie do polityków, o klasę polityczną w Polsce. Czy Pana zdaniem istnieje jakaś recepta na to, żeby w tak trudnych warunkach, czyli w warunkach tak wyniszczającej walki politycznej i takich działań mediów, jakie obserwujemy dzisiaj, czy w jakiś sposób w ogóle możliwe jest odbudowanie zaufania do polityka?
Znaczy, ja uważam, że doszliśmy w tym zakresie tego, co nazwał pan trafnie wyniszczaniem, do ściany, że dalej już tak nie można i że świadomość tego powinna stać się powszechna. Ale czy się stanie, tego nie wiem. Niech mi pan pozwoli jednak czymś się cieszyć. Ja się cieszę bardzo tym spotkaniem, że tylu młodych ludzi interesuje się historią. Naprawdę zaimponowaliście mi tym. Dziękuję wam.
Z tej dyskusji i w ogóle ze społeczeństwa wyłania się jeden problem, że ci ludzie wartościowi i ideowi, którzy mają zainteresowania, powinni trafiać do polityki, a obawiam się, że ta polityka w tym kształcie, który jest w tej chwili, tych młodych ludzi odstrasza.
Uważam, że od polityki, mimo że Jest tyle zjawisk negatywnych i nie trzeba się odwracać, tylko trzeba ją zmieniać. I że nam też nie było łatwo i wam nie musi wszystko być łatwo. I nie musicie przyjść na gotową, doskonałą politykę, ale tą złą politykę musicie zmieniać. Nam też nikt nie dał dobrej polityki. Sami musieliśmy ją wytworzyć, więc wy też sięgnijcie po to i nie bójcie się.